Ten smartfon kosztuje mniej niż tysiąc złotych i zawstydza średniopółkowce. OPPO A sześć Pro pięć G to propozycja budżetowa od Oppo, która naprawdę pozytywnie zaskakuje. Korzystając z tego smartfona masz wrażenie, że jesteś o półkę wyżej. Świetna jakość wykonania, bardzo dobrze leży w dłoni, optymalne rozmiary, dlatego że ekran ma sześć i pół cala. Jest to ekran AMOLED o odświeżaniu stu dwudziestu herców, rozdzielczości Full H D plus i szczytowej jasności tysiąc czterysta nitów. Oznacza to, że bez problemu odczytasz tutaj treści nawet podczas pełnego słońca. Kolejna cecha, którą Oppo bierze z dużo droższych telefonów, to cienkie ramki. Pokrycie ekranu w stosunku do całości obudowy to dziewięćdziesiąt trzy procent, co jak na tę półkę cenową jest naprawdę pozytywnym zaskoczeniem. Ten telefon nie wygląda jak budżetowiec, tylko raczej średniopółkowiec. Smartfon występuje w dwóch kolorach, szarym oraz niebieskim, no i jego kolejną bardzo dużą zaletą jest ogromna bateria, sześć tysięcy pięćset miliamperogodzin. To wielkość baterii, która zawstydza nawet flagowce. Bez problemu z tego smartfona jesteście w stanie korzystać dwa dni, a dodatkowo on może pełnić jeszcze rolę powerbanka. Podłączacie dowolne urządzenie przez U S B C i ono jest ładowane. Oppo twierdzi, że testowało tą baterię przez pięć lat i bez problemu podziała dokładnie ten sam czas. Taką samą gwarancję daje także na płynność działania systemu. Color O S piętnaście to system, który jest bardzo rozbudowany, natomiast na tym telefonie chodzi bardzo płynnie i szybko. Bez problemu pogracie tutaj w gry, skorzystacie z social mediów oraz ze swoich ulubionych aplikacji. Dodatkowo mamy tutaj komorę parową. To też rozwiązanie raczej zaczerpnięte z dużo droższych telefonów, które rozprowadza ciepło równomiernie z tyłu obudowy, a dodatkowo nie powoduje spadków wydajności procesora. Smartfon nie boi się także upadków. Mamy tutaj militarny standard na wstrząsy oraz upadki, a także I P sześćdziesiąt dziewięć. Oznacza to, że macie tutaj możliwość zanurzenia tego telefonu przez pół godziny na półtora metra. Jest także specjalny tryb robienia zdjęć pod wodą. No i oczywiście telefon nie boi się także wody pod ciśnieniem do osiemdziesięciu stopni. A jeśli chodzi o zdjęcia, główny aparat pięćdziesiąt megapikseli, aparat do selfie szesnaście megapikseli, a to drugie oczko wspomaga efekt głębi. Telefon zrobi poprawne zdjęcia jak na tą półkę cenową, możecie zobaczyć je w tej chwili na ekranie, a całości dopełniają także głośniki stereo, dzięki temu konsumpcja treści multimedialnych jest naprawdę na przyzwoitym poziomie. Nie zabrakło również wsparcia A I, zarówno podczas korzystania z telefonu, robienia zdjęć, a także wzmacniania sygnału. Tutaj A I analizuje słabszy sygnał i wzmacnia go w taki sposób, żebyście cały czas mieli poprawną łączność. Telefon jest dostępny w specjalnej promocji do trzydziestego grudnia, kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a Oppo daje gwarancję, że przez pięć lat będzie działał płynnie.